Wypełnię śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Śpiew Jego wyznawców w krainie życia będę widział Boga. O Panie, jestem Twoim sługą, tym sługą synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. W krainie życia będę widział Boga. Wypełnię śluby dla Pana przed całym Jego ludem. W dziedzicach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. W krainie życia będę widział Boga. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W krainie życia będę widział Boga.
Chwała Ojcu i Synowi.
I Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W krainie życia będę widział Boga.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Bóg zna swoje stworzenia od początku ich istnienia i wszystkie ogarnia miłością. Z serdecznym współczuciem będziemy się modlili razem z rodzicami opłakującymi te dzieci i polecimy ich miłosierdziu Jezusa Chrystusa, który umarł za wszystkich ludzi. Panie Jezu, Ty dla naszego zbawienia przyjąłeś ludzką naturę i stałeś się dzieckiem. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, Ty kochałeś dzieci i wzywałeś je do siebie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, Ty obiecałeś udział w Królestwie Niebieskim wszystkim, którzy staną się jak dzieci. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Boże, otwórz nasze serca na Twoje słowo, abyśmy w ciemnościach znaleźli światło, w naszych wątpliwościach pewność płynącą z wiary, w naszym smutku pociechę, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Przynoszono Jezusowi dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nasze imiona są zapisane w Bożym sercu. Chcemy, aby te imiona tutaj wybrzmiały, aby dzieci, które zostały utracone, zostały odzyskane przez to, że nadane zostaną im imiona i wybrzmią te imiona tutaj pośród nas.
Helena Maria Kwiatusińska w niebie dwa tysiące szóstego roku. Kazimierz Karol Kwiatusiński w niebie dwa tysiące dziewiątego roku. Aniołek Anny i Tomasza. Adaś Wiśniowski dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Martynka Nasz aniołek dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Karolinka, marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Piotruś, styczeń dwa tysiące dziewiętnastego roku. Marysia, Tymuś i Ritka Bigos. Nasz kochany aniołek, jedenasty tydzień ciąży, szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Aniołeczek, dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ósmy tydzień ciąży. Aniołek Magdaleny i Konrada. Filipek, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Władziu, marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku, dziewiąty tydzień ciąży. Aniołek Lasota. Antoś Sosita, listopad dwa tysiące osiemnastego roku. Błażej i Tobiasz Janik, drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, siedemnasty tydzień ciąży. Faustynka, jaśnie pani Malarczyk, Martynka, Agnieszka, Monika, Przemek Grzesińscy. Damian Skrzyński, urodzony pierwszego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, zmarł czwartego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Moje skarby. Maleństwo dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kruszynka Ani i Damiana.
Natan Krzysztof, Elza Marcelina, Michałek Marek, Michalina Wiktoria, Józef Jan, Nastia Halina, Wiktor Krukar, Wiktoria Krukar nie urodziła się w dwa tysiące piętnastym roku. Kruszynka, Antoś, dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, dwudziesty drugi tydzień ciąży. Staś, dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, dziewiąty tydzień ciąży. Aniołek, dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, dziewiąty tydzień ciąży. Aniołek Anny i Krzysztofa, pierwszego lutego dwa tysiące szesnastego roku.
Jeremiasz G. dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Wiosenna Kruszynka. Franuś Witek. Natalia. szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, dziesiąty tydzień ciąży. Mikołaj. ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, osiemnasty tydzień ciąży. Marcel. dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, dziewiąty tydzień ciąży. Aniołek. Kwiecień tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Aniołki Sławka i Joanny. Rózia Tulicka, dziecko nienarodzone. Kruszynka, lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ania i Maciuś. Maleństwo, luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Aniołek, dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ignaś, szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Maleństwa Arkadiusza i Mileny. Maria Tewczyńska, szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Maluszek oraz siedemdziesięcioro ośmioro dzieci chowanych do grobu piętnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Pamiętając o słowach Zbawiciela, zanieśmy do Niego nasze błagania. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz wszystkich, którzy płaczą nad śmiercią tych dzieci.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Daj tym dzieciom pełnię życia w chwale.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty panujesz nad żywymi i umarłymi. Daj wieczny odpoczynek wszystkim zmarłym.
Wysłuchaj nas, Panie.
Poddając się woli Ojca Niebieskiego, odmówmy wspólnie: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ludzkiego ciała, z wiarą błagajmy Boga, aby nas połączył z tymi dziećmi w swojej chwale. Prośmy o to w cichej modlitwie. Boże, przyjmij modlitwy Twoich wiernych, którzy smucą się z powodu śmierci dzieci, i umocnij ich ufność w Twoje miłosierdzie przez Chrystusa Pana naszego. Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania.
Amen.
Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju.
Amen.
Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Boga żywego pragnie moja dusza. Prochem jesteście i w proch się obrócicie, ale Pan was wskrzesi, wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyjcie w pokoju. Złożymy ciało dzieci w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swego ciała uwielbionego. Ufamy, że wskrzesi te dzieci, gdy przyjdzie w chwale.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym spadole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo.
Pomódlmy się za wszystkich, którzy pozostają w żałobie, za rodziców dzieci utraconych, za ich rodzeństwo, za dziadków, za wszystkich przyjaciół. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Oto ja, służebnica Pańska. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. A Słowo stało się ciałem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego poznali, przez Jego mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzisz z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się przestrasza nad cud Jonasza. Alleluja. Naród niewierny trwoży się przestrasza nad cud Jonasza. Alleluja.
Anioł wstępuje, niewiastę pociesza. Patrzcie, tak mówi, grób ten pusty został, Pan z martwych powstał. Alleluja. Patrzcie, tak mówi, grób ten pusty został, Pan z martwych powstał. Alleluja.
Można stawiać znicze, kwiaty, pluszaki.
Pamiątki z dzisiejszej uroczystości tu w koszyku można sobie odebrać. I przypominam, że można jeszcze trzy kalendarze u nas kupić.
Masz takie serduszko, nie? No to jest to serduszko chyba ulubione, wiesz, to to to, co dostałeś w szkole. No.